Cześć wszystkim, witam Was w kolejnej serii odcinków. Tym razem zagramy sobie prawdopodobnie w mało znaną grę UFO, UFOs. Czasami, znaczy widziałem też, że na przykład w Niemczech było pod nazwą Gnap. A Gnap to też jest imię naszego koleżki z jednym okiem koloru fioletowego. No ja w tą gierkę grałem bardzo, bardzo, bardzo dawno temu. Nie pamiętam, czy to jeszcze z ery gazet była, czy skądś się tam, wiadomo, od znajomych pożyczyło. No gierka dość podobna do Ace Ventury, który też jest na moim kanale. Jeżeli ktoś nie widział, to zachęcam do zobaczenia. No i co? No i jak widzieliście w wprowadzeniu, Gnap sobie leciał, brakło mu paliwa, rozbił się na ziemi. Do tego jeszcze świnia wykopana przez farmera uszkodziła mu statek. Także takie lekkie wprowadzenie. No wiadomo, celem jest naprawa tego statku. Także sobie możemy chodzić, klikać. Już sprawdzimy, co tutaj mamy. Prawym przyciskiem zmieniamy. Mamy trzy opcje. Mamy do wzięcia, do mówienia, do zobaczenia, tak? No to widzimy silnik. Silnik jest rozwalony. Może spróbujemy przemówić do świń. No nic więcej nie ma. Tutaj mamy statek. Patrzę, czy coś tu jest do zabrania. Błoto. No i co z tym błotem? Do świń? Okej, prawdopodobnie tu mamy jakiś ten aparat tego naszego bohatera. Mamy to, co mamy w ekwipunku. Jak widać ulotkę, błoto, które wzięliśmy i dodatkowo mamy opcję jeszcze, gdzie zapiszemy gierkę od razu. Z tego co wiem i pamiętam, gra była po polsku, no ale też nie za bardzo też pamiętam, czy dużo było tu dialogów, tak? Także myślę, że po angielsku powinno nam pójść sprawnie. Okay, wyszliśmy z tego sklepu, tak? Mamy samochód.
W samochodzie kable. Mamy kurę czy koguta z petem. Możemy sobie z nim pogadać. <laughs> Okej. Coś z tym autem można jeszcze zrobić. Zamknięte. Wyjdziemy dalej w prawo. Zobaczmy, co tam mamy. Tutaj mamy jakiegoś dziobaka, <clears throat> który się nas boi. Żabę. To trzeba mu ściągnąć ten. Gadamy z nim. Okej. Dziobak się chyba w nas zakochał. Chyba za nami teraz będzie chodził, tak żeby nie mieć towarzysza. Jak mówimy, to go lepiej, a tu jest widać, kolejna opcja się pojawiła. Coś, co można z dziobakiem robić. A jakaś kępka trawy. Dobra, może spróbujemy to auto uruchomić. Ok, mamy psa. Okno, zobaczymy, co w środku jest.
Get your grubby hands off that!
Ok, czyli
There are people things!
i musimy zdobyć ten klucz. Może po prostu wejść.
You better get off my porch now, you hear?
Ok. Jakąś gałązkę. Jakaś stodoła, zobaczymy, co tam jest.
Rano. Kolejna kura z petem. Mhm. Zamknięte. To jest drabina jeszcze. No, wiewiórka nam była w pierdol. Może dziobaka tam posłać? Okej, fajnie. Igła z stogu siana. I jednak są igły z stogu siana, tak? To co? Wiadomo, że chyba na kłódkę. Okej, czyli mamy konia. Mamy gaz. Nie ma zasięgu. Zaś dziobaka? Mhm. Fajnie, nam w sumie nic nie przeszkadza, żeby to wziąć. Może tym patykiem w konia? O, jednak. Dobra, mamy benzynę. Więc chyba tutaj nie widzę opcji. To wychodzimy. Może z kurą pogadamy jeszcze.
Oj, wygadana kura, dobra, idziemy stąd. Jakoś klucze trzeba zabrać jeszcze. To do psa pogadamy? Nie, może przerzucić trawą? Może błotem? A psa błoto? O kurde, co to się stało? To jest jakaś maska? To na nim. O.
I told you! Huh. Hmm. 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 Uh-huh. Hmm. Well, I don't need cheese.
No i mamy klucz.
Well, I'll be seeing you. Thank you kindly.
Okej, mamy klucz, mamy paliwo, to chyba trzeba do auta iść. <clears throat> Dobra, gdzie tu jest kluczyk? Jest. Pyk. Aha. Może zabłysnęło, że nie ma. Lejemy paliwo. Okej. Chyba już możemy jechać, tak? No i odpaliło. Aha. Nie statek kosmiczny, ale pojechał.
O kurde. Ta mała zręcznościówka. Tu mamy psy rozjeżdżać? Łosia. Myślałem, że u góry będzie. Jak rozjeżdżam zwierzęta, to widzę, że się ładuje wskaźnik. Kurde, coraz więcej tych kamieni. Z dwójkę widzę chyba. No nie, teraz chyba jeszcze z dwóch. To jeden. Chyba powinien wystarczyć. Tak jest. Mhm. Okej. I chłopaki jadą bez kierownicy. I dojechali. Dziś wylądowaliśmy na pustkowiu, jakiś Naughty Hawk. Widzę, że kostkę można zabrać. Nie wiem po co. Nic więcej tutaj chyba. Idziemy tam do budynku.
What? Who's there? I'm not scared.
Coś dziadka ślepego mamy na tym. Kostkę, nie. Dziadka? Nie. Dwa?
Whoa! That's it, Daisy! That'll teach them!
Mhm. Może trzeba mu rzucić kostkę, o.
Good girl, Daisy!
A ten dziadek jest ślepy i tutaj pień głaszcze. Myślałem, że zwróciłem uwagę teraz dopiero. Tak. Trzeba chyba go nakarmić. Tu jeszcze jest coś.
Oh, <laughs> I think she likes ya.
Pies mnie lubi? O kurde, tego dziobaka zjadł. A, wypluł. Gadamy z dziadkiem.
You one of them boys from the outback? You talk pretty.
Dobra, może możemy wejść.
You one of them boys from the outback? You talk pretty.
Nie wiem, coś nie możemy wejść. Mam się cofnąć? Może tam... O! Nowego. Tu. <laughs> Dobra. Może pogadamy z tym. Tak? Nie. Dziobaka nie. To wchodzimy do środka. Okej. Myszy. Tu coś można kliknąć. Kotki. Na niego nic. Miska. Mhm. Tam jest jakaś skrzynka. Okej. Pogadamy z nim? Czyli dalej to samo. Dziobaka tam wyślemy. O, szczypce mamy. Nie wiem po co, ale...
Dobra. W tym odcinku to już będzie na tyle. Jeżeli chcecie zobaczyć, co będzie dalej, to zapraszam na następny. Dzięki wszystkim za obejrzenie. Zapraszam do zostawienia łapki, suba. I co? Widzimy się w przyszłym odcinku. Dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się. Cześć.